Witajcie. I są jajeczka. I są jajeczka. Tego samca już widzieliście wcześniej. W 600 złożyły ikrę na tylnej szybie parę tygodni temu. No ale zostały zjedzone, ikra została zjedzona przez ryby. A teraz postanowiłem je przełożyć do osobnego akwarium. Czyli już generalnie mam dwie pary osobno, które będę chciał rozmnażać. I tutaj one są w 112. W 112. Jeszcze wczoraj były tutaj zbrojniki, jeszcze tutaj były kosiarki, były barwniaki czerwonobrzuche. Barwniaki oddałem, zbrojniki też, kosiarki wrzuciłem do 600 i wczoraj wpuściłem parę sturisoma. To jest samiec. To jest ten samiec, co wcześniej uważałem, że to jest samica. A teraz jest na stówkę samiec. Nie ma innej opcji. Tu jest samiec, z tyłu tam jest samica. Wpuściłem i po jednym dniu wracam dzisiaj z pracy, patrzę, ikra. I to w takim miejscu, że ona jest naprawdę dotleniona. Bo akwarium mam 112 litrów, ale filtr, który jest, jest do większego akwarium. No taki mam. Takim filtruję. Także woda tutaj jest no mieszana konkretnie. Leci, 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 leci i to widać nawet po tej kryptokorynie, że ona po prostu tutaj zawirowuje. I one złożyły sobie na tej ściance bocznej. Także ikra tutaj no musi, chcąc czy nie chcąc, musi być dotleniona. Naliczyłem około 60 ziaren, ponad nawet. Ciekawe, ile się odchowa, ile się wykluje. Nic nie kombinuję z wodą. Żadnej demi, żadnych uszlachetniaczy, żeby ikra nie poleśniała. Nie chcę kombinować. Tyle, ile się uda, tyle się urodzi i odchowa.
Tam sobie samiczka chodzi. A, co jeszcze oddałem? W tamtym tygodniu, nie, w poniedziałek. W poniedziałek wysłałem, jak już mówimy o tym akwarium, bo tutaj też był zbrojnik L91, 20 cm. Pojechał sobie do Poznania. Do akwarium bodajże 1000 litrów, 1100, coś takiego. Także będzie miał dobrze, mam nadzieję. Pojechał pociągiem. Pojechał pociągiem. A tutaj mamy tą pierwszą parę. To jest samczyk. A tu samica. Zaraz pokażę, co tutaj jest. Z chowu któregoś chyba pierwszego udanego są cztery, bodajże cztery sturisomki. Ta jest chyba największa, ma około 3,5 cm. Kiedyś mierzyłem parę dni, ale one co dzień tam rosną spokojnie. 3,5 cm. Jak mierzyłem, to miały 3. Może mieć 3,5. Jest 4 sztuki są takie większe. 4 sztuki były przynajmniej, no. Mam nadzieję, że są. Ale mam kilka, które mają już tydzień. Tydzień i bodajże może dzień, dwa. Ponad tydzień, nie wiem, czym się tu ostrość złapie, bo nie nagrywam tego kamerą, nie mam kamery, mam aparat. A ciężko tutaj ostrość chwycić. Ale tutaj jest jeden na szybie. O, jest tutaj maluch. One mają gdzieś około 10 mm. Tam na rurce jest drugi. Jest około, bodajże policzyłem 14, 15. O, tu jest jeszcze kolejny. 14, 15. Mówiłem, ostrości nie łapię. Trudno. 14, 15. O, tu jest kolejny, sobie chodzi. Siedzi maluch. No, gdzieś tam na szybie jest jeszcze. No mówię, 14, 15, spokojnie sobie chodzą. O, tutaj są dwa.
Co one jedzą? Generalnie, kurczę, daję im ogórka, ale nie jedzą, nie wchodzą na niego. Wrzucam tabletki takie. Gdzieś tam coś skubią. O, tu sobie lata jeden. Daję teraz od wczoraj spirulinę w płatkach. Coś tam skubią, coś tam jedzą. Ale jeszcze jest jedna sprawa, o której chciałbym wam powiedzieć. We wcześniejszych filmach mówiłem, że tu najprawdopodobniej są neonki. 6 sztuk tych małych. Mogę to zdementować, bo to nie są neonki. O proszę, już wiem. To nie są neonki. To są szczupieńczyki. Szczupieńczyki. Mam ich 6 sztuk. Tam płynie drugi. Koło kamienia na środku. O, tam kolejny. Naliczyłem ich 6 sztuk. To są szczupieńczyki. W 112 miałem 3 sztuki szczupieńczyków, które teraz pływają sobie w 600. I najwidoczniej jak przenosiłem chyba może ten akurat tego bucka na tym patyku, bo jego przenosiłem z 112. Jakieś jajeczka były na tym. I najprawdopodobniej przeniosłem te jajka tutaj do tego akwarium i w tym akwarium się rozmnożyły, wykluły. Także tu są szczupieńczyki. Nie karmię ich specjalnie, w ogóle nawet nie karmię ich. Czy nie karmię, no wrzucam te tabletki, one sobie gdzieś skubną, już brzuchy mają, są najedzone. Jak je pierwszy raz zobaczyłem, to w ogóle byłem w szoku, że one się wykluły i pływają i coś jedzą, bo żadnej artemii, <laughs> żadnego niczego suchego im tutaj jakiegoś drobnego pokarmu nie daję. To, co zjedzą, to zjedzą, a coś muszą jeść, bo rosną. Te maluchy są naprawdę pocieszne, no mają ponad centymetr na pewno. Ja teraz nie będę brał miarki, bo po co? Mierzyłem je parę dni temu, miały centymetr, teraz mogą mieć już nawet więcej. Mówię, one codziennie rosną, szybko rosną.
Temperatura wody jest 26 i coś tam stopni. Jeszcze włożyłem tutaj dodatkowo termometr analogowy. Jest 26. Bez grzałki. Bez grzałki, nic nie grzeje. I samiec sobie siedzi. Wcześniej próbowałem inkubować tą ikrę jakoś i wkładać do takiego, do plastikowej butelki dna obciętej po mineralnej, czy tam po czym, po jakimś soku. Nawierciłem dziurki, otworki, żeby była cyrkulacja wody. Ale kiepsko to szło, kiepsko to szło. Te małe, które są w tej 50 litrów na dole akwarium, one się wykluły, będąc w akwarium pod wpływem opieki rodziców, samca głównie, więc zostawiam im to, niech sobie radzą, niech wychowują. O, tam samica dziś sobie poszła. Wybrałem taką jedną z większych, największych samic, która była w 600. Samca miałem jednego, więc nie miałem w czym wybierać. Ale samic miałem wybór. Z czterech samic wybrałem jedną większą, trzy zostawiłem. Mam nadzieję, że to są trzy, chociaż nie są za duże, więc może jeszcze się samiec tam pokaże. Tego mierzyłem ostatnio, wczoraj miał 13 cm. 13 cm. Ten będzie miał też 13 cm, może 12,5, bo jest minimalnie może mniejszy. A ta samiczka ma z 12 może 11,5. No to taka uwaga, taki film.
Będę relacjonował, jak coś tu się wykluje z tych jajeczek. No to nagram film. Za 7 dni, 6-7 dni powinny się wykluwać. Do następnego. Trzymajcie się. Dzięki. Cześć.